Legendy kulturystyki przedstawia Grzegorz Gustaw, były zawodnik, trener, twórca statuetek na zawody kulturystyczne oraz historyk kulturystyki. W dzisiejszym odcinku według mnie jedna z najbardziej estetycznych, najładniejszych sylwetek w historii, Lee Labrada. Mass with Class, masa z klasą, taki pseudonim miał Lee Labrada i ten pseudonim świetnie do niego pasował. Patrząc na jego sylwetkę, nie widać żadnych słabych punktów. Idealna symetria, żadnych przerostów mięśniowych. No można powiedzieć, że doskonały kulturysta. Na pewno miał niesamowitą genetykę, ale zawdzięczał swój pseudonim także sposobie prezentacji na scenie, bo bardzo profesjonalnie pozował. No jego pozowania to niedościgniona sztuka w tej dziedzinie. Urodził się 8 marca 1960 roku w Hawanie na Kubie, ale wychował się w Stanach Zjednoczonych i ten kraj w swojej karierze reprezentował. Pierwsze jego starty to rok 1982, ale duże sukcesy przychodzą 3 lata później. W 1985 wygrywa Mistrzostwa Ameryki NPC oraz zajmuje pierwsze miejsce w IFBB Mr. Universe, czyli Mistrzostwach Świata Amatorów rozgrywanych w Szwecji. Zdobywa tytuł w klasie middleweight, czyli w wagi średniej do 80 kg. Tym samym uzyskuje kartę profesjonalisty i w tym samym roku wygrywa Noc Czempionów, co jest ogromnym sukcesem. W sumie Labrada wygrywa 22 tytuły profesjonalne. Nie zdobył wprawdzie nigdy tytułu Mister Olympia, ale przez 7 aż lat uplasował się w pierwszej czwórce tego konkursu, dwa razy będąc drugim w roku 1989 i 90. W roku 1993 zdobywa drugie miejsce na zawodach Arnold Classic oraz zajmuje czwarte miejsce w konkursie Mister Olympia. Ostatnie zawody w karierze to Arnold Classic w roku 1995, gdzie zajmuje piąte miejsce. Po tych zawodach decyduje się skoncentrować na rozwijaniu swojej firmy Labrada Nutrition. Suplementy Labrady zyskują ogromną popularność, podobnie jak jego książka, poradnik treningów i diety.
Firma działa do tej pory, będąc liderem na rynku odżywek w Stanach Zjednoczonych. Sam Labrada, który pojawił się w swojej karierze na ponad 100 okładkach magazynów kulturystycznych, do tej pory jest w świetnej formie, często sam reklamuje sprzedawane przez siebie suplementy i odżywki, ale pomagają mu w tym również żona i trzej synowie, z których jeden, Hunter Labrada, ostatnio przeszedł na zawodowstwo i z sukcesami idzie w ślady ojca, startując w profesjonalnych konkursach kulturystycznych. Oprócz syna, którego treningów, jak widać, Labrada dopilnowuje osobiście, w teamie Labrada znajduje się jeszcze kilku znanych zawodników, w tym Patrick Moore, doskonały według mnie zawodnik, trochę niedoceniony na ostatnim Mister Olympia. Według mnie przyszłość przed nim, dzięki doskonałej genetyce może wygrywać, być w czołówce zawodów Mister Olympia, czy nawet może być przyszłym i to nie jednokrotnym Mister Olympia. Wracając do samego Labrady, udowodnił on w swojej karierze, że w kulturystyce liczy się tak naprawdę nie ilość, ale jakość. Przy wzroście 1,67 m ważył w granicach 84-89 kg. I tu na tym zdjęciu widać, że nawet w porównaniu do gigantów takich jak Dorian Yates prezentował się znakomicie. Widać to również na tym nagraniu wideo. To konkurs Mister Olympia z 88 roku, kiedy to Labrada zajął czwarte miejsce za Haneyem, Gaspari i Berry DeMeyem, dużo większymi od niego zawodnikami. Tutaj porównanie do DeMeya i Gary Strydoma, jak widać, jest najmniejsze, ale świetnie się prezentuje. Powinni przeanalizować to nagranie wszyscy przygotowujący się do zawodów kulturystycznych, jak Labrada pozuje na scenie, jak zmienia, przechodzi z pozy do pozy elegancko. No to jest kulturystyka, tak powinno to wyglądać. Świetnie kontroluje mięśnie. Labrada wygląda doskonale, nawet w porównaniu do tych dużo większych zawodników. W tej pozie, najszerszy grzbietu tyłem, trzeba zwrócić uwagę, jak kontroluje napięcie całej sylwetki. Łydka, dwugłowy uda, pośladkowy mięsień. No i doskonały najszerszy grzbietu. Eleganckie przechodzenie, płynne z pozy do pozy. Triceps bokiem świetnie też prezentuje tutaj Labrada, obracając się w kierunku sędziów. Jest to ważne na zawodach kulturystycznych. No i poza prawdy, kiedy się tak mówiło o tej pozie, mięśnie brzucha i ud. No, żadnych słabych punktów. Można powiedzieć, doskonały kulturysta.
A na koniec moje ulubione pozowanie z zawodów Mister Olympia 88, perfekcyjnie wykonane przez Lee Labradę. Proszę zwrócić uwagę na doskonałe zgranie z muzyką, świetne przechodzenie od pozy do pozy, zatrzymywanie póz na kilka sekund, żeby lepiej pokazać muskulaturę. Przepiękną choreografię, to wygląda prawie jak taniec. Tak powinna wyglądać kulturystyka według mnie, jak sztuka. Wygląda Labrada tu jak ożywiona rzeźba. No, w dzisiejszych czasach trochę tego mniej. Dobrze, że kulturystyka klasyczna wraca do tego klasycznego sposobu pozowania. Świetnie dobrana też muzyka. Jest to ścieżka dźwiękowa do filmu The Running Man, Uciekinier, ze Schwarzeneggerem, który wyszedł właśnie w 1988 roku. Autorstwa muzyka Harolda Faltermeyera.
Feel that I have a better put together, a more genetically pleasing physique, and that I'm not missing anything. And so I think it's only a matter of time.
Labrada stosuje dużo póz z otwartymi dłońmi. Trzeba zwrócić uwagę, jak ustawia palce, jak to elegancko wygląda, jak płynnie przechodzi z pozy do pozy. No naprawdę jest to profesjonalne wykonanie i wygląda elegancko i ładnie. Tak powinna wyglądać prezentacja. Każdy adept kulturystyki układający pozowanie powinien przyjrzeć się dokładnie pozowaniom właśnie Lee Labrady, bo na każdym Mister Olympia przygotowywał doskonałą choreografię. Muszę się tu przyznać, że samemu pozując, układając pozowania sobie czy innym zawodnikom, często zapożyczałem pozy od Lee Labrady i często korzystałem też z muzyki klasycznej czy filmowej. Przy tej okazji polecam też doskonały kanał Stalowy Szok i świetny odcinek zatytułowany Bóg Symetrii Lee Labrada. Dziękuję też młodszemu, aczkolwiek bardziej doświadczonemu w YouTubowaniu koledze prowadzącemu ten kanał za po pierwsze świetne materiały, po drugie za materiał ostatni, gdzie ocenia także i moją sylwetkę z czasów młodości.
No i powodzenia w dalszej twórczości. Doskonały kanał Stalowy Szok. To tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, dzielenia się z innymi fanami kulturystyki w przygotowaniu dużo ciekawych odcinków, także dotyczących metod treningu old school. A na koniec ten piękny cytat Lee Labrady, że kulturystyka to jest najbliższe to, co mamy fontannie młodości i rzeczywiście regularne ćwiczenia pozwolą zachować i sprawność, i młodość na dłużej. Ćwiczenia kulturystyczne i odpowiednie odżywianie to można powiedzieć właśnie tajemnica długowieczności, długiej młodości. Oczywiście kulturystyka naturalna, którą promuję. Zostawmy środki chemiczne zawodowcom czy kulturystom, którzy się decydują już na startowanie w zawodach. Jeżeli już się je stosuje, to najlepiej pod kontrolą lekarza i w małych dawkach. Jak widzimy, kulturyści starej daty do tej pory żyją, mają się dobrze. Natomiast coraz więcej przypadków, nawet ostatnio, umierania młodych kulturystów ekstremalnie podchodzących do tego sportu. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie Legend Kulturystyki. Zapraszam do oglądania poprzednich odcinków i sporo kolejnych w przygotowaniu. Pozdrawiam, do usłyszenia, Grzegorz Gustaw.